Siemanko, siemanko, witamy Was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Godzina 6:45, lecimy na rynek do Stargardu, już niedaleko, na 7 będziemy. Myślę, że nagramy jakiś fajny film dla Was, albo filmiki, zobaczymy, ile będzie hodowców. 9 marzec 2025, Stargard, zapraszamy serdecznie. A jeszcze taka jedna informacja dla Was, jeżeli ktoś by chciał, żebym nakręcił jego gołąbki w domu, serdecznie zapraszam. Na ten moment jestem umówiony z trzema hodowcami. Dwóch hodowców, którzy hodują gołębie ozdobne, i jeden hodowca, który hoduje gołąbki pocztowe. Także jeżeli ktoś by chciał, jestem w stanie dojechać do 150 km na ten moment w weekendy. Nie ma problemu. Jakby ktoś chciał, to na YouTube mnie znaleźć, na Facebooku mnie znaleźć, na TikToku można mnie znaleźć. Rafał Gołębie, proszę wpisać i zapraszam do kontaktu. No co, lecimy, lecimy, widzimy się na rynku w Stargardzie za niecałe 20 minut. Pozdrawiam serdecznie. Na pewno część pierwsza. Zapraszamy wszystkich. Trzymajcie się ciepło i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Jeszcze 2 miesiące i minie rok, od kiedy założyliśmy kanał. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy. W jakiej cenie to masz w końcu?
Powiedz mi, co cię interesuje.
Nic mnie nie interesuje, tylko nagrywam filmik, wiesz? Do tego
A nie no, samczyk taki kosztuje 500 zł, ale są i po 200 i po 300, kurde, nie?
po 500, po 200, po 300 zł.
Zależy od gołębia, nie?
A skąd jesteś? Daleko? Z Chorzowa?
Gorzowa.
A z Gorzowa. A, Gorzów, Gorzów.
Gorzowa.
I tam nie ma targów? Nie ma nic?
Jest, ale taka bida, wiesz.
A bidą, jak tam jak w Szczecinie. <laughs>
U nas jeszcze miasto zaczęło, wiesz, wyganiać ludzi, nie, bo przeszkadzało, tu nie można, to tam, to tam.
Wszystko przeszkadza, kurwa.
Tak jest, hołota jedna czerwona, ci powiem. Nagrywa się to? Nie bać.
Wiesz, w internecie tam, wiesz, to nie...
Ja wiem, widziałem te twoje filmiki.
No. Też twoje? Jaka to jest? To jest taka rasa? Garba? A stawak polski, kurwa.
Ja tylko polskie rasy, pamiętaj, patriota.
Patriota, polskie rasy z Gorzowa, kolega.
Krótkodziejowy polski, orlik polski, stawak polski.
W jakiej cenie masz te?
Za tą parę chciałem 203 zł.
200 zł za taką parę.
Czerwony.
A mewkę?
A to kolegi.
Akurat
Ale chciał 300 chyba, wiesz?
300 zł za siwka, meweczka ładna. A w Renicach tam jest jakiś rynek? Renice? Jest. Kurde, planuję, bo mam 70 km, nie wiem, tak czy jechać, czy nie jechać, kurde.
Jest nawet powiem ci, no na pewno nie tak duży jak tu, nie?
Ale jest coś tak.
A jest.
A mamki jakie masz do nich?
I to też mam. I mieszańce, wiesz.
I tutaj.
Krymka, murzyn, to wszystko takie pomieszane.
Wszystko, no.
Wielowocowe, nie? Wielowocowe. Coś się sprawdza, to jest, ale
Numer chcesz podać, jakby ktoś chciał kupić?
oni mnie wszyscy znają.
Ja wiem, że cię wszyscy znają, a może ktoś się nie zna i chciałby kupić, kurde.
Mistrza Polski wszyscy znają.
No wiem, że mistrza Polski wszyscy znają.
Zresztą dziewczyny wyzwanie, żona zazdrosna człowiek.
<laughs> Dobre, dobre. Dobry. W jakiej cenie u pana gołąbki tutaj te szymelki, winerki?
Po stówce, a winerka 70, jedna, druga.
Po stówce?
Szymelki 250 za parkę, tu są parki.
Szymelki 250, ładne szymeleczki.
No. Drugie 200. Parka.
Krymeczki w jakiej cenie?
Ten 300, ona stówkę.
300.
Miałem rano ładne, nie? Sprzedałem.
No to po krymki to idą, jak ładne to idą, krymeczki to
No, no. Poszły szybko i
300 zł. To samczyk jest czy?
samczyk.
Ładny samczyk czerwony.
Samicę sprzedałem od niego. Piękna też była.
Mhm. Ładne gołąbki.
No, jeszcze są głębie.
Ja też hoduję, No mam jedną.
Tak? Tak, ja krymkami się tak specjalizuję, nie? I krymków jeszcze mam tak. Tylko mam teraz ten bark wybity, kurwa.
Narzekałeś, że nie ma zdjęć, widzisz?
A to ja narzekałem?
Zadzwoniłem po Rafała, przyjechał.
Nie, ja nie narzekałem.
Ja mam Rafała, wiesz, na twardym dysku. Rafał, dawaj tu.
Tak?
Kom. Ale
W jakiej cenie gołąbki u pana? Tutaj Jan Pieńko.
No różnie i 60, i 80.
60-80 zł. Można jednego wyciągnąć, pokazać, będzie lepiej wtedy też.
Z tej strony można wziąć.
Jakiego jest tutaj pan złapie?
Którego łapać?
No którego pan uważa, bo...
Tu mam kasztana takiego, może być ładny.
Kasztan w jakiej cenie?
5 dych.
50 zł.
Tu mam też ładną. To jest lantaczka.
O, lentacze, tak? W jakiej cenie takie lentacze u pana Jana?
80.
80 zł.
Mhm. No i tu są takie fajne te też pary parzyste.
I to jaka to jest rasa? Bo dubelki, o.
To są dubelki. Para parzysta, o. Samiczka.
I taka para u pana ile kosztuje?
8 dych.
80 zł u pana Jana. 3 na Facebooku, można kontakt złapać. Udało coś się sprzedać?
Tak, poszły już dwie pary.
A felki pan ma, czy?
Mam jeszcze w domu, ale już tutaj nie sprzedaję.
Nie, nie tego.
Tam zostawiłem sobie i czerwone, i czarne.
Mhm.
Tam ma dubelki zapięte.
Zaraz tam dojdę, nie? Właśnie widziałem, nie?
Ja tak nie ściągam za mocno, żeby na tym zarabiać.
Jeszcze nagram panu. W jakiej cenie gołąbki u pana?
5 dyszek.
5 dyszek, tak? Za sztukę? To młode pary z tego roku.
Trzeba
Różne.
Trzeba wybierać.
wybierać, bo to tak.
To jest stara samica.
2,23. No.
To nie jest.
No nie.
Bym coś powiedział, ale nie chce mi się, nie chce mi się.
No kurwa, co to wyrwać?
A ile pan potrzebuje tych gołąbków?
Dwie samice.
Same samice.
Dwie samice, bo mi zdechły kurwa gołębie. 15 sztuk mi zdechło. I akurat dwie samice, mam dwa samce, dwie samice zdechły.
Ta groszka jest samiczka chyba też. Ale pan nie chce tylko białe, nie?
Nie, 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 ja tylko białe. To nie wiem co to. Ale to mi wygląda.
Pawiki. 40-30 zł za pawiczki. To tiplerek jest chyba. Pokaż się.
Nie, nie, ale to czerwono ogony, ja na biały.
A brudki w jakiej cenie macie?
Po 5 dyszek.
Po 5 dyszek też. Wszystko po 50 zł, jakby ktoś chciał tutaj.
A w jakiej cenie u pana? Gołąbki? W jakiej cenie?
Po 20 zł te jarzębiaki, po 25 brudki, 30 zł perłowa. Winerek też za 20 zł.
O, winerek, tutaj macie winerka, jakby ktoś chciał się chowa.
Tam jest.
Samczyk, tak? Samczyk. Bociany. Pana gołąbki? Nie, nie. Właściciel gdzieś poszedł, tutaj są pasiaczki. Murzynek. Biały pocztowy ładny. To pana gołąbki?
Tak.
W jakiej cenie te pocztowe?
Staropolskie?
Staropolskie, tak.
Nie wiem, jak za dwa to 150.
Jak za dwa to 150. Brudki tutaj. Też w jakiej cenie brudki?
To nie ma go, nie ma.
A to już też każdy ma jedną klatkę. Każdy ma jedną klateczkę, okej, dobra.
A, bo mu parę czarnych mi.
W jakiej cenie mewka u pana?
50 zł.
50 zł taka meweczka, zobaczcie jaka przyjemna samiczka, nie? Widać, że samiczka. Driery w jakiej cenie tam pan ma? Drierki, drierki.
A tu kolegi.
A kolejny. Driery w jakiej cenie?
Driery?
Driery, driery. Drier.
30 zł.
Za sztukę czy za parę? Za parę, za parę. 30 zł za parę. Wyszłance?
Wysłance 100 zł.
100 zł para. Wywrotki w jakiej? Nie boję. Pana wywrotki?
Nie, nie, nie.
Też nie.
Janka.
Żółte 80, czerwone 50.
Żółte 80, czerwone 50.
Irka nie ma, nie?
Miałem fajną parę tych wywrotków. Czerwony.
O, kury te wasze, co nie?
W jakiej cenie pawiki u Was? 20 zł za sztukę. Białe,
Kogucik i kurka.
kolorowe, czarne. Wypuszczacie je, czy tak one zamknięte? Wypuszczacie je? Czy? Zamknięte, nie? Jaszczur, no to by brał jak... Pokaż. Co? Witam, witam. Cześć, cześć, witam.
Nie, do tego nie wezmę do czerwonej, to jak białe mam trzy pary. Jedną dałem taka zakazana szymerka, nie? To białe wziąłem. Masz samca. Białe.
W jakiej cenie felki u Ciebie? Zależy które, ale tak od ilu? Po 50 zł? 40 zł, 50 zł.
Ile?
Pawiki też twoje wszystko tutaj? Nie. Kolegi. Żółte pawiki, to są kapucyny, tak? Dobrze mówię? Kapucyny. Dwie samice kapucyna. Tak samo je widać tutaj w tej klatce. Nie wiesz, jakiej cenie ma? 40-50 zł, jakby ktoś chciał pawiki ładne, żółte. I kapucynki. Mewki widzę też ma. Tutaj też chyba para, nie? Bo widzę sam para mewek. Tutaj gołębie pocztowe, czerwone.
Zaczął brać, mówię, o kurwa.
Mi wtedy 7 w tygodniu daje. Pocztowy. Białych to jasnego tylko, bo wylatywał przez drzwi, pomiędzy nogami dla młodych zbierał. I zerwał się i zaczął klepać i na wodociąg.
Tu bociany, bo one były tydzień temu. W jakiej cenie garłacze u pana?
260 para.
260 para, wszystkie, tak? Rozumiem, czy żółte są czeskie, tak? Czeskie, dobrze mówię? Czeskie. Te są pomorskie, tak? Pomorskie. Się nauczyłem trochę tych ras. I te białe to też pomorskie? Pomorskie. 260 zł za parę. Pawiki? Też stówka? Pawiki? W jakiej cenie? Trzy dychy. Trzy dyszki. Pana gołąbki?
Nie, Janka.
Aha.
Tego już pan robił z nim wywiad.
Ale drierów nie miał, drierów nie miał.
No nie miał, on ze Zdroju, z tego, tak.
Ze Zdroi jest?
Czy z Podiów?
Ja jestem z Podiów, a on też
Tam przy kościele mieszka, w Podiuchach.
w Podiuchach, a to jego drierki.
Tak.
Taniklowej.
No.
Nie wiecie, w jakiej cenie ma te drierki?
50 zł za parę.
Za parę. 50 zł za parę.
Wajszkopy są po 30 zł.
Wajszkopy po 30.
Te po 25, te wysoko.
Wysokolotne po 25 zł. To są omskie?
Wołożańskie.
A wołożańskie. W jakiej cenie taki wołożański?
8 tych par.
8 dych para. Samiczka. I brudki? W jakiej cenie pana?
Brudki 60 zł.
60 zł. I jarzębiak
Jarzębiak 4 dychy.
4 dyszki.
Trochę lepsze niż
W jakiej cenie gołąbki u pana? Nie pan.
To są tego pana.
Aha.
Ale chyba po 5 dych.
Słucham? Właściciel się schował, właściciela nie ma. A tutaj jest, tak? W jakiej cenie gołąbki?
Same samiczki.
Same samiczki.
Po 25 zł sztuka.
Po 25 zł sztuka. Jak widzicie, dużo omskich, dużo pawików.
On zeszłoroczny.
W jakiej cenie pawiczki u pana? A, nie ma hodowcy.
Samce z garbonosów.
O, ale żywe, takie ładne gołąbki.
Ten czarny.
Ten.
To.
Ten samiec.
Nie, ten. To jest samica jego. Bo to jest samica druga, ciemna.
Garbonosy piękne. W jakiej cenie u pana gołąbki?
Dwie stówki para.
Dwie stówki para. Żółte, czerwone, czarne.
Można się potargować.
Można się potargować tu z panem, jakby ktoś chciał. Numer telefonu chce pan podać, jakby ktoś chciał przyjechać kupić? Nie.
Nie.
Kurwa, mam żółtego samca, młodego tego zeszłorocznego.
To żółtego samca też mam, to wziął na razie do swojej tam zobaczyć, jak to będzie, nie? Bo ja tam sam, cała para jest żółtych, nie? No. A on wziął samca do siebie zobaczyć, jak to będzie w kolorze.
Co ty chcesz za nią?
Co to samicę? Jak dasz 8 dych twoja.
7.
Nie no, kiedy...
7?
Nie, to on dał i ojciec to chuj.
No daję do koszyka. Dawaj. A może te weźmiesz ode mnie?
Nie, takiego nie trzymam takiego.
Co? A ona jest taka
Nie.
lęgliwa, czy nie bardzo?
Jajko teraz zepsuli, a drugie pocztowe podłożyłem,
Takie targowanie tylko w Stargardzie.
No ale niesie.
nie? Niesie.
No to dobra, nie chodzi o to, czy niesie.
W tym roku chujowo się w ogóle wszystkie kurwa nie...
W jakiej cenie gołąbki u pana?
Białe po 30.
Białe po 30. To glazery są? Dobrze mówię, glazery? Nie.
Nie, to są pocztowe gołębie.
Aha. Ale chodzi o te oczy, nie? Są glazery, nie? Mewki po 25 zł. Wajszkopy tutaj te twoje, czy to są te?
Nie, kolegi.
Kolegi, w jakiej cenie, nie wiesz?
To nie są wajszkopy, to są maściuchy.
Znaczy te maściuchy, no maściuchy. W jakiej cenie on ma, nie wiesz? 150 zł sztuka.
Jaka to rasa jest, bo nie wiem. Jaka to rasa jest, bo nie wiem.
Krakusy.
Krakusy, o, macie hodowcy krakusy w Stargardzie. W jakiej cenie takie krakusy? W jakiej cenie?
60 zł para.
60 zł para. Widzę czerwone, żółte. Te czarne w jakiej cenie tutaj? To są
To są te szczecińskie.
szczecińskie, o, szczecińskie w jakiej cenie?
Gdzie Jurek poszedł, nie wiesz?
150 zł sztuka. Para, 150 zł para za szczecińskie.
To są modeny.
Modeny.
Idę zapłacić za to.
Ale on w Polski bo tak długo mnie nie ma, ty.
Kto miał odcinać?
No dobra, to przyjdę. Zaraz
Mordo ty.
Tą przyjaciółkę spotkałem, ale świetna dziewczyna. Fajna.
Jego?
No to co zrobić? Czatuj i tu.
Ten Jurek ja.
Tak, daje ostro.
Wszystko dobrze? Tylko te pieniądze liczysz.
W jakiej cenie jarząbiaczki? Po 50 zł. Ten stówkę. Pokazać się.
Po 50 zł. Co jest? Nic! Gdzie jest mój kolega?
Nie wiem.
Patrzę na sukę, suka na mnie patrzy, ten chłopie. Córka, nie? Ona się boi. Ja za kawę tam kurwa nie wziąłem.
W jakiej cenie były, bo nie pamiętam.
Po 150.
Za parę.
Za łeb.
Za łeb. Za łeb. Za łeb? Za głowę, za łeb 150 zł. To wszystkie, tak? 150 za...
Tak jest. Tak jest, Rafał.
A to jest... A to już tak? Możemy jednego gołąbka.
Głowa do góry, głowa do góry. Pokaż się. 150 zł, jakby tutaj u pana kupić, to co tydzień na rynku jest. Stanowisko stałe. Nie chowa się, nie narzeka, że go ktoś nagrywa.
663 068 404.
404. Dobry, witam.
Młodych pan nie masz?
Tak.
No to są młodowe.
Tutaj po stówce.
Nie, pójdź sprzedałem. Ale co? Ja likwiduję.
Ale parę?
Nie, już nie przyjeżdżam. To są ładne pary i bierz ładne młode daje, jak chcesz to. Jak chcesz to ten.
Ile para?
No 8 dych, no ile para.
8 dych para.
Ale to ładne upierzenie i duże, nie? A chcesz nie mieć w życiu kaca, to se kup garłacza.
<laughs>
Bierz molemansy i już kubki są ładne, są duże. A te kingusie nawet biły i mamusie, kurwa, nie <laughs> tylko gospodarza.
Tak, kingusie biły i mamusie. <laughs> A kariery w jakiej cenie masz?
Po stówce wszystko.
Wszystko po stówie. Ale
Mam jeszcze 30 do sprzedania, wziąłem dwa.
<laughs> ja cię.
Bo co będę tu woził, nie?
No tak.
Byłem parę razy się pies z kulawą nogą nie.
W jakiej cenie gołąbki tutaj te? Od 4 dych do stówki, jakby ktoś chciał.
Co? Nie pan mówi, czy jak? Ile to taka kosztuje?